Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym będą pojawiać się piłkarskie newsy, a w nich dzisiaj mecze Rakowa i Legii w kwalifikacjach do europejskich pucharów, trójka nominowanych do nagrody piłkarza roku UEFA, Mbappe chce odejść z PSG, Pedro nowym zawodnikiem Lazio Rzym. Legia i Raków zaliczył udane mecze w kwalifikacjach do europejskich pucharów. Raków wygrał 1-0 po bramce Andrzeja Niewulisa, choć Raków wygrał, to cały mecz nie był zbyt udany. Można to zobaczyć chociażby po statystykach, w których to belgijski zespół przeważał. Ale to w końcu nie statystyki wygrywają mecze. Legia zaś zremisowała na wyjeździe ze Slavią Praga 2-2, a bramki do warszawskiego klubu strzeli Emreli i Juranović. Niestety tak samo jak w przypadku Rakowa, Legia niezbyt zachwycała grą w statystykach, to mimo to udało się wywieźć ten cenny remis z Pragi. Mam nadzieję, że mecze rewanżowe zagramy spokojniej i że to polskie zespoły będą się cieszyć z awansu do Ligi Europy i Ligi Konferencji. Poznaliśmy nominowanych piłkarzy do nagrody piłkarza roku UEFA. Są to Jorginho i N'Golo Kante z Chelsea oraz Kevin De Bruyne z Manchesteru City. Co jak co najwięcej z nich osiągnął w tym roku Jorginho, który nie dość, że wygrał Ligę Mistrzów, to jeszcze triumfował z reprezentacją Włoch na Euro 2020. Kante zaś również triumfował w Lidze Mistrzów, ale na Euro reprezentacja Francji bardzo zawiodła, odpadając po karnych ze Szwajcarią w 1/8 finału. De Bruyne wygrał Ligę Angielską, w której zagrał kapitalny sezon, jak i również był bardzo ważną postacią, jeśli chodzi o grę Belgii na Euro, która odpadła z triumfatorem całych mistrzostw w ćwierćfinale. Mbappe chce odejść z PSG, tak poinformował on włodarzy klubu. Francuz miał zaznaczyć, że nie podoba mu się narracja o byciu gwiazdą przyszłości. Zdaniem piłkarza przyszłość już nadeszła i chce on być centralną postacią projektu. W Paryżu jest to praktycznie niemożliwe ze względu na obecność Neymara, a od niedawna także Leo Messiego. Pedro nowym zawodnikiem Lazio Rzym i jest to pierwsza od 40 lat transakcja pomiędzy klubami z Rzymu. Ostatni taki transfer odbył się w 1981 roku, gdzie Carletto Perrone zamienił AS Romę na Lazio. Poinformowano również o tym, że Pedro będzie grał z numerem 9 na koszulce. To tyle w dzisiejszych newsach i jeśli będzie dobra aktywność pod filmami, to filmy będą pojawiać się codziennie. Do usłyszenia i cześć.